Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Był pewien dzielny wojownik z rodu Beniamina, a na imię mu było Kisz, syn Abiela, syna Serora, syna Bekorata, syna Afijacha, syna Beniamina. Miał on syna imieniem Saul, wysokiego i dorodnego, a nie było od niego piękniejszego człowieka wśród synów izraelskich. Wzrostem o głowę przewyższał cały lud. Gdy zaginęło oślice Kisza, ojca Saula, rzekł Kisz do swego syna, Saula: weź z sobą jednego z chłopców i udaj się na poszukiwanie oślic. Przeszli więc przez górę Efraima, przeszli przez ziemię Szalisza, lecz ich nie znaleźli. Powędrowali przez krainę Szaalim, tam ich nie było. Poszli do ziemi Jemini i również nie znaleźli. Kiedy Samuel spostrzegł Saula, odezwał się do niego Pan: Oto ten człowiek, o którym ci mówiłem, ten, który ma rządzić moim ludem. Saul podszedł tymczasem do Samuela w bramie i rzekł: Wskaż mi, proszę, gdzie jest dom widzącego? Samuel odparł Saulowi: To ja jestem widzący. Chodź ze mną na wyżynę. Dziś jeść będziesz ze mną, a jutro pozwolę ci odejść. Powiem ci też wszystko, co jest w twym sercu. Samuel wziął wtedy naczyńko z olejem i wylał na głowę Saula. Ucałował go i rzekł: Czyż nie namaścił cię Pan na wodza nad swoim dziedzictwem? Król się weseli z twej potęgi, Panie. Panie, król się weseli z twojej potęgi i z twej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego. Pomyślne błogosławieństwo wcześniej zesłałeś na niego, szczerozłotą koronę włożyłeś mu na głowę. Prosił ciebie o życie, ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze.
Wielka jest Jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś Go dostojeństwem i blaskiem. Gdyż błogosławieństwem uczyniłeś Go na wieki, napełniłeś Go radością Twojej obecności. Słowa Ewangelii według Świętego Marka. Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: Pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: Czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.